Witajcie, kochani. Niedawno mieliśmy pełnię. Z 12 na 13 kwietnia, a rok mamy teraz 2025. To taka informacja <laughs> dla potomnych, którzy po latach tego będą słuchać, ale informacja o tyle zawsze aktualna, że w czasie pełni to wszystko, co medytujemy, afirmujemy i jak wysyłamy pytania kwantowe, to wszystko ma zwielokrotnioną moc. Stąd zachęcam, bo to nie tylko jest ten jeden dzień pełni, tylko zawsze parę dni w te i we w te ta pełnia działa. W związku z tym przyłóżcie się do tych pytań kwantowych. A dzisiaj pytania kwantowe, jak zawsze takie wzmacniające nas. I zacznę od tego, że jak to się stało, powiem do Was, że z całego serca mogę Wam podziękować za stawiane mi wirtualne kawy. Ogromnie Wam za to dziękuję. Dziękuję, dziękuję, jeszcze raz dziękuję. To jest bardzo miły gest z Waszej strony. A jak to się stało, że tak wielu z Was zachwyca to narzędzie poprawiające Wasze życie, jakim są pytania kwantowe? A Twoje pytania kwantowe jakie są? Może masz już własne, może masz już wprawę w układaniu pytań kwantowych, bo już jakiś czas tutaj o tym mówimy. I jak to się stało, że z każdym dniem, z każdym absolutnie dniem, w każdej dziedzinie Twojego życia powodzi Ci się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Jak to się stało, że Ty jesteś kimś wyjątkowym, szczęśliwym i żyjesz dostatnio? Spytaj się siebie, jak to się stało, że ja jestem kimś wyjątkowym. Jestem kimś wyjątkowym, szczęśliwym i żyję dostatnio. To jest świetne pytanie kwantowe. Jak to się stało, że dopisuje mi doskonałe zdrowie? No, jak to się stało? I tu dokończ sobie bardzo proszę. I niech nam się darzy. Do spotkania!